Cześć, witajcie na kanale Zakochane TikToczki. Słuchajcie, tego już za wiele. Wzięliśmy kosiarki. Wyrzynamy dosłownie cały ogród,
I'm breaking away. I'm moving on to a better place. Yesterday's far away. Yo.
bo to, co wyrabiają ślimaki, to się już w głowie nie mieści. Zobaczcie, wczoraj nam wszedł na tą wysokość tutaj słonecznika. No z niego już nic nie będzie. I tu sobie postanowił wygryźć dziurę. Zobaczcie. Największy słonecznik jaki był, załatwiony. Pozbyłem się mszyc, bo zastosowałem ten klej entomologiczny, tak? No to znowu ślimaki, nie? Wszędzie, absolutnie wszędzie sypiemy te granulki. Zobaczcie. Tak wyglądają słoneczniki, nie? Patrzcie, wszędzie, nie? No nie ma liścia, nie? Patrzcie. Ślimaków jest ogrom, dlatego wykaszamy to wszystko, bo one siedzą w trawie. Był tydzień upałów, to był spokój. A teraz tylko troszkę popadało i, i zaraz wyszły. A przy okazji może krótka recenzja podkaszarki. To jest Parkside, ta e, akumulatorowa. Akumulator mam z wkrętarki włożony, to jest ten najsłabszy, dwie amperogodziny. Ale zobaczcie, no daje radę. Na taki ogród, o, tutaj, żeby powykaszać przy, przy krzaczkach, przy donicach, gdziekolwiek, no to się nadaje super, nie? Zaraz poproszę żonę, może nagra chwilę, jak kosiarka pracuje. A na dzień dzisiejszy pomysły na ślimaki naprawdę mi się już skończyły, nie? To, co stosujemy, tutaj jest, tutaj jest. To jest ten yy, pełzakol, nie? On działa, działa, ale po każdym deszczu jest kolejna fala ślimaków przychodzi, nie? Gdzie by się nie ruszyć, wszystko sypiemy. No zobaczcie przy okazji, jakie, jakie ładne agresty już. No, ślimaki są wszędzie, nie? Zobaczcie, podniosłem jedną doniczkę. Przecież to jest jakaś masakra, nie? Patrzcie na to.
Te doniczki muszą stąd po prostu wylecieć w inne miejsce, bardziej słoneczne, bo tu jest taki cień. No ale gdybyście się nie ruszyli, nie? Wszystko żrą, nie? Tutaj też mamy kompostownik, no to to wiadomo, nie? Że będą siedzieć. No ale no tutaj była, tutaj była cukinia, nie? Sadzona. Tutaj też zobaczcie, no. Sypałem, widać jeszcze są tutaj. Teraz ich nie ma, ale gwarantuję wam tu, że jakbym podlał tę grządkę, to za pięć minut jest gęsto, nie? Od ślimaków, no. Już nie wiem, skończyły mi się pomysły, co robić. Dobra, zobaczymy, co tam żona, ale wkurzyły mnie, nie? Jeszcze wam pokażę dwa słoneczniki, które ostatnio wkładaliśmy. Zobaczcie, już mam nawet sałaty na takim podwyższeniu metalowym, te donice. No i tu na szczęście jakoś nie wchodzą. Patrzcie, kolejny, nie? Żeby nie było, że gdzieś z dołu, czy coś. Po prostu tu akurat przyłapałem osobiście ślimaka, że sobie siedział i, i wygryzał dziurę. No, a jak się pozbyłem mszyc, to ja wam zrobię osobny filmik o tym kleju. Patrzcie, tu to samo, nie? Mrówki, mszyce. Tych akurat nie smarowałem, nie? No ale to już zostawiam, bo łodyga i tak. Widzicie? Jest cała zgryziona przez ślimaki, nie? No, także na razie tyle. Zaraz wam pokażę, o co z tą podkaszarką chodzi. Tutaj żona pracuje. Też pięknie wykoszone. Zobaczcie, jakie wilki porosły. Musimy to wszystko obciąć, nie? Nie wiem, czy mnie w ogóle słychać. Jak nie, to wam zrobię napisy. Pięknie. Pięknie. Pięknie.
No widzicie, z taką trawą daje radę. Wiadomo, że już malin tym nie skosicie, ale do takiego ogródka jak najbardziej. Najbardziej super, super rzecz to jest to, że nie trzeba gonić żadnym kablem. Wpinacie sobie baterię i jedziecie. No i na jednym ładowaniu zrobiliśmy cały ogród. Popodkaszane, powykaszane. Także przy domu jak najbardziej polecam. Nie jest to drogie. Bez baterii chyba sto siedemdziesiąt złotych, bez złotówki. Baterię, tak jak mówię, miałem razem z wkrętarką, także wykorzystuję. Co powiesz, kochanie, o tej kosiarce, podkaszarce?
Że jest super.
Sprawdza się, tak?
Tak, sprawdza się. Bałam się, że się nie będzie sprawdzała, bo już jedną mieliśmy, nie?
No, ale mieliśmy elektryczną.
No a teraz jaką mamy?
No, elektryczną, ale na akumulator.
Tak. No. Jeszcze żyłka się nie zepsuła. Które to już jest, misiu?
Co?
Proszę, które to już jest podkaszanie?
No, już sporo.
Już sporo.
Kilka razy ogród był przekoszony.
Działa. Więc nie zawsze firma oznacza jakaś droga, że jest dobra.
Ale to jest dobra firma.
Ja wiem, że jest dobra.
Co powiesz o tym słoneczniku? Bo ja już mówiłem, a może się chcesz wypowiedzieć.
Myślę, że nie da rady.
No.
Ja przeważnie jestem optymistką, ale no został złamany w takim miejscu. Nie wiemy, czy to nam coś ugryzło.
Znaczy... Ja wiem co, bo ja przyłapałem przecież.
No, no to mąż powie.
Że to... Ja już mówiłem.
Aha.
Chciałem tylko twoje emocje, żebyś wyraziła na temat ślimaków w ogrodzie.
Moje emocje?
Tak.
Yy.
Ja już nie mam siły do nich.
Cóż, jak ja bym miała pokazać moje emocje, to obawiam się, żeby nie było tego ogrodu. <laughs> Jestem bardzo zła. Z, um, Bardzo jestem zła, bo w to, w co wsadzamy serce, zostaje po prostu zniszczone. Yy, wiemy, że dobrym sposobem są kaczki, ale niestety nie mamy gdzie ich trzymać, więc nam nie pomogą.
No. Więc kosimy co się da.
Więc kosimy co się da, smarujemy, ale jakoś wieczorem, nie?
Nawet tam się wciskam pod altankę.
Wieczorem najbardziej widać, koło dwudziestej, dwudziestej pierwszej trzeba wyjść do szklarni, tam gdzie posadziliśmy i obejrzeć wszystko z latarką czy bez, bo one skubane wchodzą w nocy przeważnie, jak już się zbliża nocna pora, tak.
No jak jest wilgotno. No jak jest ciemno i wilgotno i...
No tutaj pokazywałeś, że to jest ten? Zobacz.
Pokazywałem, jak jest wygryzione.
No, obawiam się, że...
No. Także sypiemy, a dziś już wykaszamy, bo one siedzą w trawie, wiemy. Pokazywałem pod doniczkami, jak tam wygląda.
A dzisiaj sąsiad się ze mnie śmiał i mówi, po co podlewasz, jak będzie zaraz padać. I były ciężkie chmury.
No.
Słuchajcie, wciąż są, teraz przechodzą i liczymy, że coś spadnie. Mówię, a podleję najwyżej. I widzicie dobrze, że podlałam, bo na razie nie ma nic. Zero.
Ale dzisiaj jest tak mokro, że nie trzeba. Chodź, zobaczysz. Chodź, pokażę ci.
Misiu, nie musisz pokazywać, bo tam wszędzie ja podlewałam.
Tutaj pod tymi.
Tam też podlewałam.
Zobacz, co jest pod doniczkami. Wystarczy dźwignąć jedną, nie?
Ja, no.
No i powiedz mi, jak to ma działać. Patrz.
Ale misiu, to są stare grządki, tam nic też nie było sypane.
Było.
No to wychodź, no to może się uodparniają, trzeba wziąć coś innego.
Sypałem to już z pięć razy.
Słuchajcie widzowie, jak macie jakieś pomysły, bo ja widzę, że one się strasznie uodparniają.
One się nie uodparniają, tylko ich jest tyle. Jeden ślimak to znosi tysiące jajek, rozumiesz?
No to ja bym musiała znaleźć gniazdo, żeby wszystkie wybić.
Nie znajdziesz. A tam co nam zjada szczypior?
No właśnie.
Też coś siedzi. Wszędzie coś. Co to jest? Pokaż. Tu był ślimak pewno.
Ślimak.
No.
Ale nie, to są takie małe, małe coś. <laughs> Nie wiem, co to może być. Ale tu nie zostawił ślimak na pewno. No bo co by ci zostawił w
Nie wiem, to jakieś larwy, może czegoś wyrzuć to daleko.
jakieś larwy czegoś. I to jest wszędzie, patrz. Tu też, tu, tu trzeba pościągać szybko.
No tutaj też są, widzę. No i widzicie, to jest taka robota w ogrodzie, no.
No nikt nie ma sprzyjających warunków, no.
Dobra, no kosimy, sypiemy. E, krótka recenzja. To jest fajny uchwyt na ten, na szpulkę. Pomysłowo to zrobili.
Jak ktoś ma pomysły, co to, no to...
Ale jeszcze się nie skończyła. Ona by jeszcze lepiej szła, jakby była grubsza żyłka, podejrzewam, ale do ogrodu wystarcza super. Także fajny sprzęt. Nawet jak ktoś ma działkę i nie ma prądu, to już jest w ogóle super, nie? Bo zabierze, okosi, nie?
Do autka.
No.
Dobra, dzisiaj to tyle, no kosimy dalej. Tu ostatnie pomidory żona wysadziła wczoraj.
Tak. Jeden to jest niespodzianka.
Tylko z tych wszystkich jeden nie wiemy, nie?
Tak, jest jeden pomidor, słuchajcie. Zaraz wam pokażę. Nie ten. Gdzie wyszedł pomidor niespodzianka? Tu.
Jest?
Tak? Pomidor niespodzianka. Słuchajcie, od początku, od sadzonki miał. Nie mamy pojęcia, co to jest za pomidor. Wszystkie opisaliśmy?
Tak.
Wszystkie mają nazwy, tylko ten jedyny nie ma.
No i będzie niespodzianką.
I się dowiemy po owocach pewnie, nie? Jeżeli dotrwamy.
Tak. Pokażę, jakie lody nam rosną, nie?
Tak.
Zobaczcie, jakie lody włoskie.
A ja tam co daję, misiu? Fusy. I tak pięknie nam wyszedł. Fusy od kawy.
Pod tego akurat nie, tam.
Tu.
Tam.
Ale tutaj też sypałam.
To tu nie syp, bo ten nie lubi.
A pokaż nasze piękne te piwonie.
I zobaczcie, piwonie. Eksplodowały. Proszę.
Teraz, jak moje dziecko, jak nasze dziecko już miało rocznicę Komunii Świętej, potrzebowaliśmy kwiatki.
Proszę. Tu są różowe.
To teraz się otworzyły.
Widzicie? Dobrze, że żona przypomniała, bo bym wam zapomniał pokazać. One są ogromne. Ja tu mam rękę, o.
Ale to jeszcze, jeszcze one będą wszędzie.
Tak.
To są początki.
Piękne. Dobra, na dzisiaj tyle. No, kończymy i walczymy dalej, także do następnego. Piszcie, jak walczycie z tymi ślimakami, bo naprawdę masakra. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Pa!
Pa.